Przed chwilą zakończyliśmy wyjątkowe wydarzenie w historii naszego miasta. Po raz pierwszy gościliśmy dwóch prezydentów, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz prezydenta Republiki Litewskiej. Powodem było odsłonięcie tego obiektu poświęconego Mikołajowi Čiurlionisowi, artyście litewskiemu, który w Markach, w pustelniku tutaj ostatnie dni swojego życia spędził.
Pomnik ten nie tylko upamiętnia Čiurlionisa w Markach, ale też zwieńcza 150. rocznicę jego urodzin, która była obchodzona w Polsce w roku 2025.
Sukurti tautodailininko Antano Vaškio, puikiai valdžiusio žemaitišką kryždirbystės stilių, prieš mūsų akis jie atkuria gerai žinomą Čiurlionio paveikslo vaizdinį. Nuo šiol turėsime dar vieną ryškią menininko atminties vietą Lenkijoje, šalyje, kur prabėgo daugiau nei 10 jo gyvenimo metų. Čia Čiurlionis brendo kaip asmenybė. Čia baigė tiek muzikos, tiek ir dailės mokslus. Čia derino lietuvišką tapatybę ir pasaulėjautą su europinės kultūros kanonu.
Sam powiat wołomiński, ziemia wołomińska i Marki wypełnione są wieloma śladami pamięci. Tak pięknymi, ważnymi śladami pamięci, które mówią o historii tej ziemi. O historii z jednej strony przemysłowej, o niej mówi 50-metrowy komin, a także pałac Brixów, o historii walki Polaków o wolną i niepodległą Polskę. Tutaj w Markach na cmentarzu pochowani są przecież powstańcy styczniowi, których dziś wspólnie z panem prezydentem wspominaliśmy. Także tu na cmentarzu jest kwatera żołnierzy, którzy pokonali bolszewików w roku 1920. Mikołaj Čiurlionis jest właściwie, drodzy Państwo, szanowny panie prezydencie, uosobieniem tego, co było i jest dla nas dzisiaj tak bardzo ważne. Pewnej bliskości dziedzictwa kulturowego i tożsamości Polski i Litwy. W jego życiorysie człowieka, który połączył w swoim artystycznym zmyśle i w swojej artystycznej wrażliwości nasze dwa narody i rozsławił Litwę na cały świat, zamknięta jest prawda o relacjach Polski i Litwy. Kiedyś i dziś. Relacjach bardzo bliskich, bardzo ważnych dla Europy i dla świata i relacjach tak twórczych. Bardzo dziękuję panu prezydentowi Nausėdzie, bardzo dziękuję ambasadzie litewskiej w Polsce, Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Kancelarii Prezydenta, wszystkim osobom, które były zaangażowane w to piękne dzieło, ale pozwólcie mi Państwo Że z głębi serca podziękuję też społeczności, która mieszka w Markach, panu burmistrzowi i Mareckiemu Ośrodkowi Kultury, który dba o dziedzictwo Čiurlionisa tutaj właśnie w Markach. Dziękuję wszystkim Państwu za odkrycie solidarne i ważne tego śladu pamięci.